Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie burgery z Rocket Food Truck naprzeciwko pasażu Świętokrzyskiego. Były to najbardziej polecane burgery na Discordzie przez was. Opinie cztery i osiem gwiazdki powinny być dobre, więc lecimy tam. Jest i nasz food truck. No i mamy nasze zamówienie. Wziąłem sobie burgera klasycznego za dwadzieścia pięć oraz jakieś danie za dwadzieścia dwa z jajkiem sadzonym. Sprawdźmy, co tam jest. Dobra widzowie, to jest nasze danie za dwadzieścia dwa złote. Jak widzimy, mamy tutaj frytki, jajko sadzone, jakieś tutaj mięso, sosy. No fajnie się to prezentuje, ale nie wiem, czy mam to jeść, czy... O, skosztujmy tak na razie rękoma. O, zobaczcie sobie, jakie fryty. Jak widzimy, jest na nich posypka, także są doprawione. No nic, spróbujmy sobie. One są z taką cebulką, jak tutaj widać. Spróbujmy sobie. Mmm. Chrupiące, dobrze doprawione. No, powiem wam, że sztos. Mmm, dobry sosik. Czekajcie, jaki to jest? Ketchup i majonez jakiś słodko-kwaśny. Mmm. Voila. Powiem wam, że pycha. Jeszcze tutaj jajko sadzone mamy, tylko nie wiem, jak to zjeść. Nie mam tych, ale zobaczcie, jakie cieniutkie. Jakie cieniutkie to jajeczko, nie wiem, jak oni to zrobili. Tutaj w środku żółtko. No jest to, to, to zrobione jak y, przez dobrego kucharza. Sprawdźmy teraz tego burgera. Burgerka klasycznego sobie wziąłem, jak widzimy tutaj pisze sto procent natural. Odpakujmy to. Wow, jaka wielka sezamowa buła. No powiem wam, że waży to trochę. Zobaczmy, co jest w środku. I standardzik, nie ma tu za dużo, jest kotlet, jest ogórek, są sosy, jest y, surówka, y, jest cebula. Y, pod spodem mamy tutaj y, rukolę. Y, tutaj sałatkę chyba, albo buraki, nie wiem, co to jest. No i tyle. Spróbujmy sobie tego. Jest dobrze nasączony, jak widać, ciężki. Dobra, moi drodzy, a więc próbujemy. Mm. O kurde. Fajnie przypieczone mięso, dobrej jakości, czystą wołowinę. Mm. Powiem wam, że jedna z lepszych e, wołowin, jakie jadłem w burgerach. Od razu czuć, że dobra jakość. Mm. Mm. Soczysty, rozpływający się w ustach. Mm. Ja nie mogę, jaka dobra ta wołowina. Chyba, chyba najlepsza, jaką jadłem w burgerach do tej pory. No robi robotę.
Nic dziwnego, że cztery osiem gwiazdki. Jeden z lepszych burgerów, jakie jadłem w ogóle. Mm. No powiem wam, że jeszcze tutaj, tutaj czym zajadać. Jest tutaj mnóstwo składników, jak, jak widać. Czekajcie sobie, ujem troszeczkę. Zobaczcie sobie, jaki tu jest gruby kawał tego mięsa. Skąd oni biorą taką świetną wołowinę, nie wiem. E, topka, jeśli chodzi o burgery w Kielcach. Dodatkowo na plus przemiła obsługa w tym food trucku. E, pan, który wszystko wytłumaczy, jak czegoś nie wiecie. No burger, powiem wam, że klasa, taka topka w Kielcach. E, sprawdźmy sobie jeszcze to danie. Zobaczcie sobie, tutaj jeszcze pod tymi frytkami mamy rozpuszczony ser. No coś pięknego, klasa. Te frytki, jak widać, są w takiej rozpuszczonej cebulce oraz bekoniku. No pod tym jajkiem zobaczcie, ile tego bekonu, dosyć sporo. Jeszcze skosztuję na szybko tego jajka. Mmm, pycha, takie cieniutkie. Dobrze zrobione. Um. Mm. Podsumowując, burger jeden z lepszych jadłem w Kielcach, taka kielecka topka. Nic bym tam nie zmieniał, naprawdę wołowina najlepszej jakości. To danie, jajko z bekonem i w tych sosach również bardzo dobre. Mi smakowało, także możecie sobie pójść i sprawdzić. Tam nie jest drogo, burger dwadzieścia pięć złotych, takie danie dwadzieścia dwa. Naprawdę jest sztos. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!